No mała, co ci jest? Wstawaj. Wstawaj, hej. Co ci jest? Halo. Mała Lili tak nie reaguje, ona jest taka bardziej żwawa i niedotykalska. Hej, wstawaj. To nie jest normalne zachowanie. Wstawaj. No, już, już, koniec. Musisz chodzić. Musisz chodzić.
Ona już tak leży tu z godzinę, bo ja widziałam, jak ona się położyła.
No wstawaj, wstawaj. Tak jest. Nie musisz chodzić. Proszę, do mamy. Już.
A może mama nie ma? Do babci, tak?
Hej, babcia nie ma mleka. Do mamy idź. A gdzie jest mama, nie?
Mama musi.
Chodź. Co się jest? Ona by taka nie była. Idź do mamy. Tak, idź się napij. No. Zaraz obejrzę wymiona. Zawsze takie sytuacje mnie stresują. Ale tak jak mówiłem wcześniej w którymś filmiku, konie rządzą się swoimi prawami, a źrebaki i ich kładzenie nie, nie zawsze oznacza jakieś kłopoty, bo po prostu... Ale no już znam tego źrebaka, ma już ponad miesiąc i wiem, że jest raczej taka niedotykalska. I kiedy ja ją wręcz szarpię, no to jest to co najmniej dziwne. No towarzystwo, rozejść się, rozejść się. No, jest dobrze? Pokaż się. Pokaż się. No, normalnie to ona już by uciekała. No, dobrze. Dobrze. No już, już, już. Będzie dobrze, teraz zajrzymy mamie pod wymiona.
No są takie, jakby mleka nie za dużo w nich było. Ale chwilę temu piła mała, więc może to to. Zobaczymy za jakiś czas. No, nie strasz mnie więcej. Nie strasz mnie więcej.